Cześć, tu Zor za, witam Was w piąteczek. Jak widzicie, nasze spryskiwacze już tutaj działają od samego rana. W piąteczek oczywiście w grze mam na myśli, jest Friday. Oczywiście letni poranek ze Stardew Valley na moim kanale. Także zaczynamy tutaj zabawę, działamy. Jajca są. Szkoda, że ich ostatnio nie przerobiłam. Nie wiem, jak to się stało, no ale cóż, zdarza się. Jeju, patrzcie, co tutaj się wydarzyło. Moje grządki zostały popsute, a ja tutaj wczoraj sobie robiłam porządki, żeby, wiecie, były te grządki obsiane tym naszym Speed Grow, czyli nawozem na szybki porost upraw. E, Okej, mamy tak, dwa złota, dwa tutaj kwarce i jeden srebrny, mm, srebrny, srebrną sztabkę. Wstawiamy znowu kolejne srebrne i wyjmujemy je. I oczywiście co robimy? No, produkujemy kolejne tutaj spryskiwacze. A także już, słuchajcie, powoli, wielkimi krokami zbliżamy się do końca. Mhm. Miejsce na spryskiwacz zrobione. Kurczę, nawet nie wiecie, jak się cieszę, ile czekałam do tego momentu, żeby właśnie trochę już e, te grządki były zaopiekowane. Gdzie są moje kurki? Oczywiście w tej trawie. A ta druga to nie wiadomo gdzie, słuchajcie, gdzieś wlezła. Jak zwykle. Jeszcze jedną to, słuchajcie, znajdę. Ale dwie. Pomidorki. Pomidorki podlewamy. Jeju, słuchajcie, teraz jest sezon na pomidory. Słuchajcie, pomidory ze śmietaną. No, to jest to. Mówcie, co chcecie, ale mm, no zdecydowanie to jeden z moich lepszych smaków lata. No oczywiście oprócz innych owocków, tak? Tutaj sobie zerwiemy. Słuchajcie, no tutaj to już jest super. Nie, no to tak cieszy, że już nie musicie podlewać, że po prostu to sobie rośnie. Kurczę. Dobra, tutaj trzeba podlać tą dużą grządkę na pewno. Wyrosły nam pierwsze ziarnka kawy.
Słuchajcie, mamy już tutaj e, składniki chyba na kolejne, mm, na kolejny spryskiwacz, więc zaraz ogarniemy temat. Ale najpierw niech ja się przyjrzę tak na szybciutko. Pomidorki trzeba będzie oddać, papryczki nie, więc papryczki sprzedamy, ale z chmielem coś chcę zrobić, więc zaraz ruszymy z tematem. Papryczki sprzedane. I, i, i zróbmy kolejny spryskiwacz. Nie to. Nie pytajcie. Ale chyba nie wiem, czy zrobię, bo mam jedno złotko. Zaraz zobaczę, czekajcie. To nie były dwa złotka? Nie, jeden. No, jest. Dobra, czyli mamy tak, srebro. Złota nie mamy znowu. Więc znowu zaczynamy od nowa kolejkę złotą. Dobra. I tym razem tutaj w pomidorkach. Ciach. Słuchajcie, no patrzmy na te grządki. Tutaj nam jednej brakuje, takiej mniejszej. No te większe grządki na razie nie mamy takich dużych spryskiwaczy do zrobienia. Ale słuchajcie, jakoś tam ogarniemy temat. Jeju, jeszcze chciałam odwiedzić cygankę i chciałam jeszcze iść do sklepu, więc no muszę tutaj się sprężać. Jak widzicie, jak słyszycie, Robin też pracuje na naszej działce. Ona pracuje sobie nad silosem. Nad silosem, czyli nad miejscem, w którym będziemy mogli gromadzić nasze pożywienie na zimę, na zimę dla naszych zwierząt. Ona sobie tutaj siedzi. Także dobra, niech sobie działa, a my lecimy szybciutko do e, naszej e, cyganki, do, do, do naszego merchanta wędrownego tak zwanego. Jak wy w ogóle nazywacie tego merchanta? Czy właśnie tak jak ja? No dużo osób mówi po prostu na nią e, Gypsy. W internecie też chyba znajdziecie taką informację, że to jest po prostu Gypsy. Dobra, oglądamy, co tu ma. Słuchajcie, trufla. Trufla, mogłabym ją wziąć, kurczę. Się zastanawiam. Tutaj jest jakiś olej z czosnku, ale nie wiem. Poczekajcie, jeszcze zerknę szybko tutaj na nasze mm, rzeczy. Się zastanawiam, gdzie będzie ta trufla. Czy ona będzie na pewno nie w Craftsroomie, ale tu może być. Tak, tu jest. Nie wiem w sumie, czy to jest takie konieczne, czy szybciej po prostu nie dorobimy się świnek. No ale z drugiej strony, kurczę, nie wiem.
Hmm. Nie no, droga jest, no prawie jest jak świnka, no można tak powiedzieć, ta cena jest wygórowana. Nie, nie, nie. Tym razem, no nie da, nie dam się namówić. Dobra, zajrzyjmy jeszcze do Marni. Nie wiem, czy będzie chciała z nami gadać, nie? Słuchajcie, dalej jesteśmy not enough friends. Jak to not enough? Czekajcie, jeszcze zerknijmy tutaj w nasze relacje. Czy w ogóle możemy dać prezent? No nie. Słuchajcie, dalej jest to jedno serduszko, ale już może po weekendzie wskoczy nam trochę wyższe serduszko. Idę do sklepu po nasionka. Oczywiście. Dwunasty dzień lata. No musimy zawsze brać pod uwagę, słuchajcie, co nam wyrośnie w taką ilość dni. No i jakieś takie, wiecie, rzeczy, które nie będą wymagały aż takiej uwagi może. Yy, zerknijmy. Słuchajcie, najchętniej to bym posadziła te blueberry, albo bym posadziła... Mm, albo bym posadziła... Co ja bym nie posadziła? Słuchajcie, też dobrym rozwiązaniem jest yy, kukurydza, bo ona rośnie później yy, latem. Czyli jakby przechodzi nam do kolejnego sezonu. I może, słuchajcie, to będzie właśnie to rozwiązanie. Wezmę jeszcze kilka nasion poppy. Um, wezmę z pięć. Niech tak będzie. Kwiatki są przydatne. No i weźmiemy, tak jak mówię, mm, tą kukurydzę. Ona sobie po prostu będzie rosła. Słuchajcie, dziesięć sztuk. Myślę, że będzie ok w sam raz. Do tego jeszcze może pięć pomidorów. Ale ona jedenaście dni rosną, to nie. dwanaście dni melon. Kurczę, one przychodowe są. Mam ochotę na nie. Tylko wiecie, później trzeba je dużo podlewać. To są właśnie dylematy. Chyba kupię. Chyba kupię chociaż z dziesięć sztuk. Dobra, dziesięć melonów. Jeszcze patrzę, czy coś. Mm. Dobra, jeszcze kupimy dziesięć słoneczników i to chyba będzie na tyle. Eee, czy coś jeszcze? Słuchajcie, mogłoby nas być stać na drzewko, tacy jesteśmy bogaci. Ale chyba, chyba to nie ten moment. Chociaż z drugiej strony, no te jabłka. Hmm.
Kurczę, to są dylematy. Jeszcze tak zerknę szybko w nasze tutaj e, potrzebne rzeczy do realizacji zadania. Słuchajcie, no jabłka, ale tutaj możemy łatwiej... A, w sumie no kurczę, tych jabłek na mnie ominie. Dobra, to chyba tak zrobimy. Kupimy tą jabłoń. Raz będzie taki wydatek. Ciach, kupiona. No i będziemy sadzić. Ona powinna sobie jesienią wyrosnąć akurat, więc dosyć spoko, bo mamy dobry okres na sadzenie tego jab- tej jabłoni. Fajnie, że jej się dorobiliśmy, więc no nie żałuję tego wydatku. A są czasami wydatki, których żałuję. A wy czegoś żałowaliście? Powiedzcie o tym, co kupiliście, jak zaszaleliście, a potem jak was to zablokowało albo co spowodowało. To są takie tematy, no dosyć ciekawe. E, Okej, sadzimy, słuchajcie. Nie ma tutaj czasu na e, jakieś gadania. E, mamy też tutaj kukurydzę. Kukurydzę też posadzimy tutaj, niech szybko rośnie. Trochę część tu mamy wolne miejsce. Mm. Dobra, trochę nasion nam zostało. Ej, ciekawe, czy ja coś posadziłam za strachem. Nie, więc będzie rosło. Okej. Szybkie podlewanko. Ostatnio dużo czasu jakoś spędzam na farmie. No ale no jest to po prostu spowodowane, jak widzicie, organizacją po prostu tej farmy. Ale już no idziemy ku lepszemu. Ok, jeszcze zerknijmy w kurniku, co tam się dzieje. Przerobiliśmy majonez. Możemy kolejne tutaj wyrabiać. Także oki. Tam już złotko nam się kolejne wypiekło, więc zaraz podziałamy z tematem. Mamy złotko. E, potrzebujemy teraz kwarc.
Dobra. Co tutaj jeszcze? Tu mamy nasionka takie, tu takie. Szybka weryfikacja. Słuchajcie, chciałabym coś wybudować, ale pewnie się zastanawiacie, co? Tylko niech ja spojrzę, czy ja już mogę to robić. I chyba nie bardzo. Hmm. Chciałam, wiecie co zrobić? Eee, chciałam zrobić pierwsze... Pierwszy, chmiel, pierwszy chmielowy procentowy napój. Zinterpretujcie sobie sami jaki, a ja nie mogę podać jego nazwy, bo oczywiście mm, YouTube ma swoje prawa. Jeszcze zerknijmy, słuchajcie, tutaj. O, widzicie, jest pierwszy tutaj nasz efekt y, tych tapów w drzewach, bo mamy tutaj jakąś tam żywicę. Tak się zastanawiam. O, wsadziłam pięć, słuchajcie, grzybków do wysuszenia. Nie wiem, co mi to da. Nie pamiętam w sumie jakoś. Także zobaczymy. Okej, jeszcze się zastanawiam, czy ten grzybek jest nam potrzebny. Nie. Z nasionek kawy będziemy mogli jeszcze robić kawę po prostu. Eee, ale, ale, ale musimy najpierw, e, słuchajcie, mm, mieć e, receptę na to. Więc no, ja zawsze na początku zbieram te nasionka, a później dopiero gdzieś tam ogarniam temat. Słuchajcie, patrzę, ile jest mi tych pomidorków potrzebnych. To jest jeden pomidor do realizacji i tutaj nie ma tych pomidorów, więc chyba to będzie tyle, więc resztę sobie sprzedamy. Tak jest, pieniążki idą. E, oczywiście zawsze sprzedaję te najlepsze. Te najgorsze oddaję do realizacji zadania. E, słuchajcie, możemy też spróbować na razie sprzedać te nasionka kawy. No zobaczymy, ile nam to przyniesie tego przychodu. E, I jeszcze musimy, słuchajcie, posadzić tutaj e, naszą jabłoń. Jabłoń, zastanawiam się, czy w sumie, bo wiecie, ona potrzebuje osiem kratek miejsca wokół siebie. I nie wiem, czy właśnie to miejsce nie będzie dla niej odpowiednie. Jak widzicie, nie trzeba tutaj nic robić, nie trzeba tego podlewać, yy, więc chyba po prostu tutaj ją posadzę. Ona sobie będzie rosła spokojnie, zajmie jej to cały miesiąc, aż wyrośnie taka duża, duża i dopiero w jednej porze roku, którą jest jesień, będzie wydawać nam owoce. Także trochę to potrwa.
Dobra, słuchajcie, mamy znowu złoto, srebro i kwarc, ale znowu niewystarczającą ilość srebra, więc hmm, chyba znowu będziemy wyrabiać tutaj mm, nasze, nasze yy, sreberko. No dobra, słuchajcie, wielka chwila. Mamy osiem, dziewięć spryskiwaczy, tak, aż dziewięć, także to nie jest już wcale mało. Opłacało się gromadzić surowce, ale słuchajcie, my nie przestajemy. My tutaj ciśniemy dalej z tymi materiałami, żeby tutaj one się nam e, zrobiły. Patrzcie, kolejny majonez, więc kolejne jajo do przerobienia. Czasami wchodzę tutaj dwa razy dziennie albo kilka razy dziennie, żeby po prostu no, tutaj to wyrobić. Jeszcze chcę zajść do Community Center. Mm. Muszę tutaj zerknąć, co będzie nam do tego potrzebne. Na pewno to, na pewno to. E, z tego nic. I teraz tędy tak szybko przelecę, czy coś mi się tutaj zaświeci. Tu widzę hardwood jest potrzebny, ale go nie mam wystarczającej ilości, więc no niestety. Tu patrzę jeszcze, czy jakieś rybki, jakieś coś. O, tutaj coś mi się... Mamy kolejną rybkę, która jest nam potrzebna. Tu patrzcie, no nam się świeci ewidentnie. No dobra, czyli po prostu jeszcze tylko to, ale no nie mamy też wystarczającej ilości, więc zabieramy te cztery rzeczy, idziemy, ciśniemy sobie do Community Center spacerkiem i zamierzamy oddać to, co zdobyliśmy. Przy okazji oczywiście zbieramy nasze tutaj, nie wiem jak to nazwać, warzywa, owoce, dzikie owoce, warzywa, o tak to nazwijmy, nazwijmy, dziko rosnące. Jest nasz ziomek, słuchajcie, Linus, dam mu, słuchajcie, niech sobie ma tą yy, jagódkę, zakolegujemy się z nim. Ogółem każda przyjaźń w Stardew Valley coś tam daje. Też fajna jest przyjaźń, słuchajcie, z kowalem. Ale no. Hmm. A czemu ja tu wlezłam? W sumie nie wiem. A w ogóle czemu mogłam wleźć, skoro tam nikogo nie ma? To też jest bardzo ciekawe. Nie zastanawiałam się nigdy nad tym.
Już jesteśmy blisko. Słuchajcie, tu na pewno mamy Mamy chyba kwiatka. O, jest ryba do oddania. I słuchajcie, brakuje nam tylko Nautilus Shelly. Tu byśmy już jedno mieli zapełnione. Tu mamy też poppy. Ciach. Dobra, to stąd będzie chyba tyle. Tu mamy naszego pomidorka. Hmm, czy coś stąd? No nie bardzo, ale jeszcze słuchajcie, mamy nasze, ten soczek, ten taki drzewny, tak go nazwijmy. Tylko nie wiem, gdzie go kurczę tutaj umieścić. Może tutaj. O, jest. O, patrzcie. Ciach. Mamy tutaj jakieś e, Autumn's Bounty, jakieś danie, słuchajcie. No, może być, sprzedamy je. Także coraz lepiej. Nie, nie dużo już nam tutaj potrzeba. Jak widzicie, Unimos już niesie kolejny bundle, który wrzuci do swojego namiociku i zrealizuje tutaj e, nasze ich potrzeby. Nasze ich, no wspólne w sumie, tak? Słuchajcie, tak się zastanawiam, że jeszcze nie korzystaliśmy razem mm, ze zrobionego wagoniku. O, glizdy! Jak ja je zauważyłam w ogóle. I mamy coś, ale coś, co już mieliśmy. No cóż. Oczywiście zaglądamy do śmietniczków. Jak już idę, to już zaglądam. O, trafiła się joja, kola, więc coś tam będzie można sprzedać. Przy okazji zajrzyjmy tu. I obok kowala. No niestety nic. Tu mamy wagonik. Możemy z niego skorzystać i możemy się przedostać do e, miejsca, czyli do kopalni albo na bus stop. Idziemy na bus stop, bo on jest najbliżej naszej tutaj farmy. Także jak widzicie, to też ułatwia tutaj nam granie. Kurczę, te wagoniki są must have. Dobra, sprzedajemy, sprzedajemy wszystkie zbędne rzeczy. Jedzonko też sprzedajemy, słuchajcie, nie ma co.
Tu mamy już kolejne srebrne. I słuchajcie, możemy znowu wyrobić kolejny tutaj spryskiwacz. Mm, okej. Słuchajcie, myślę, że na ten moment tyle starczy spryskiwaczy. Tutaj go sobie gdzieś postawimy. Może tutaj gdzieś w okolicy, słuchajcie. O. I niech sobie tam będzie, przynajmniej połowę podleję. Wiem, że jest jakoś tam krzywo, ale no cóż, trudno. Dobra, także słuchajcie, e, tutaj zrobimy sobie jeszcze porządek na paseczku. To były dwa ciężkie dni pracy ostatnie, ale na pewno przyniosą nam dużą ulgę. Także dzięki za wspólne granie i mam nadzieję, że widzimy się kolejny raz znowu w Stardew Valley albo też na innych seriach. Także zapraszam Was na mój kanał. Tutaj Zorza, do zobaczenia i cześć!